Czy obiekt 260 jest tak samo potężny jak w World of Tanks PC? Czy jest wart swojej ceny? Na te, jak i na inne pytania znajdziecie odpowiedź właśnie w tym odcinku. Z tej strony Raddker 1 i witam Was w kolejnym omówieniu pojazdu. Tym razem będzie to oczywiście obiekt 260. Zdecydowałem się na zrobienie tego odcinka, ponieważ dostałem ten czołg niedawno i pograłem nim trochę i mam na ten czołg świeże spojrzenie. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, są dwie oferty w sklepie, właśnie takie jak widzicie na ekranie, no i też powiem, czy opłaca się je kupić. Ale zanim oczywiście omówimy sam pojazd, nie byłbym sobą, gdybym nie przekazał wam jakichś ciekawych newsów. Oczywiście w update'cie 8.6 Lansen C zostanie lekko znerfiony, zostanie mu odjęta prawie sekunda z czasu przeładowania. Co za tym idzie, mamy prawie pewność, że pojawi się na jarmarku świątecznym. Na jarmarku pojawi się najprawdopodobniej też Bat Chatillon Bourrasque. No i mi się wydaje, że to jest całkiem ciekawa informacja, ponieważ oba te czołgi wydają mi się dosyć fajne, ale oczywiście bardziej bym chciał Buraskę. Napiszcie koniecznie, który czołg wy byście bardziej chcieli. I przechodzimy już do omówienia tego radzieckiego HTK. No właśnie, czy HTK? Ten czołg to jest bardziej med na sterydach. Normalnie ja bym go zaklasyfikował jako czołg ciężki szturmowy, lecz przez to, że w Blitzie nie ma on tak dobrego pancerza jak w WOTPC, zakwalifikuję go raczej jako czołg wsparcia, albo właśnie taki med na sterydach. Troszkę jak właśnie AMX-50B, który jest takim typowym czołgiem wsparcia. Tutaj mamy mniej typowy czołg wsparcia, można powiedzieć. No dobra, ale już bez zbędnego gadania przejdźmy do parametrów. Mamy tutaj prawie 3000 DPM-u, 260 penetracji na podstawce i 310 na goldzie. Trzeba sobie powiedzieć, nie najlepsza jest ta penetracja. I DPM oczywiście bardzo dobry, alfa 420, przeładowanie 8,4 sekundy. Jeżeli chodzi o celność, mamy 0,32 celności i niecałe 2 sekundy czasu przeładowania. Akurat wynik bardzo fajny, ten czołg przeważnie będzie Wam trafiał, aczkolwiek z moich doświadczeń wiem, że czasami potrafi posłać dziwne kalafiorki. Jeżeli chodzi o profil pancerza, ponieważ o to głównie się rozchodzi w przypadku tego pojazdu, to niestety on posysa. Tutaj kadłub nic wam nie odbija, jedynie co możecie coś odbić czasami boczkiem i te boczki są tak samo jak w przypadku ISA 7 dosyć trollowe. Nadaje się ten czołg do side scrapa, ale nie do walki na side scrapie, ponieważ kiedy będziecie próbować wychylić, aby oddać strzał, zostaniecie przebici w górne płyty, które wchodzą pod niemalże każdym kątem. Tam wystarczy około 250-260 penetracji. Jeżeli chodzi o wieżę, no to wypadałoby, żeby ta wieża była twarda, chociaż tak samo jak właśnie w World of Tanks PC. No nie, tutaj niestety ta wieża nie będzie wam za bardzo odbijać pocisków, to znaczy ona jest twarda, dopóki przeciwnik nie załaduje golda. Jeżeli przeciwnik załaduje pociski goldowe z penetracją około 290-300, będzie was w stanie przebić w policzki, no i w garnek nawet z penetracją 160 wejdzie, a on też nie jest jakoś bardzo mały, da się tam wstrzelić. Innymi słowy, M60 na goldzie przebijałem ten czołg w wieżę bez większych problemów. Jeżeli chodzi o depresję działa, jest to tylko 6 stopni, więc nawet na tą wieżę jest ciężko grać, nie wszystkie pozycje będziecie w stanie zająć. Jeżeli chodzi o mobilność, to jest najlepsza strona tego czołgu, jeździ on 47 na godzinę do przodu i 20 do tyłu, ale w WOTPC jeździ on znacznie lepiej i zdaję sobie sprawę, że to WOT PC jest troszkę argumentem z dupy, ponieważ wiadomo, że te gry są zupełnie inne, natomiast mówię, co w tym czołgu mogłoby być lepsze, ponieważ według mnie ten czołg nie domaga. Tak samo, tak podobna jest wasza w sumie opinia też, mówiliście, że ten czołg jest raczej średni, średnio dobry i zgadzam się z tą opinią. Część z was mówiła, że on jest najlepszy, ale mi się wydaje, że ten czołg jest właśnie, tak mniej więcej zaklasyfikowałbym go w C, B, jeżeli chodzi o tą klasyfikację A, S, A, B, C, D. Jeżeli chodzi o właśnie porównanie tego pojazdu, można go przyrównać do chińskiej WZ-ki. Wydaje mi się, że ona jest znacznie lepsza od tego pojazdu ze względu na to, że po prostu ma więcej pancerza, ten czołg niezbyt odbija. I oczywiście znajdziecie bardzo dużo dobrych wyników, które gracze robili na obiekcie 260, ale to ze względu na to, że ten czołg jest do tego stworzony. Mamy tutaj niezłą mobilność, no i bardzo dobry DPM, jak na czołg ciężki 10 poziomu, prawda? I dlatego doświadczeni gracze kłócą się, że ten czołg jest niesamowity i że można nim robić takie wyniki, jasne, jeżeli pod to się bitewka ułoży. Ja tym czołgiem niestety tak dobrze nie grałem, a chociaż udawało się robić dobre wyniki, ale niestety w większości bitew no, ten czołg po prostu jest bity bardzo mocno i nie jesteście w stanie zbyt dużo zrobić. Tak jak widzicie, nasz bohater bał się nawet na Jagdpanzera wyjechać ze względu na to, że ten czołg może przyjąć wieżę, zwłaszcza od takiego Jagdpanzera. I mi się wydaje, że to jest ogromne rozczarowanie, że w zwykłym wocie, okej, on jest ciężko do zdobycia, jest za misje osobiste i tam jest naprawdę 30 razy lepszy. Gdyby dali mu jedną z tych dwóch rzeczy, albo super mobilność, bo ma dobrą, nawet bardzo dobrą, ale nie ma takiej super, albo dobry pancerz na wieży i nawet nie na kadłubie. Okej, on może przyjmować tymi górnymi płytami, to jest w końcu 260, ale gdyby on miał troszkę więcej pancerza na wieży, żeby na tej wieży można było polegać, bo póki co nie można, no to mi się wydaje, że byłby takim czołgiem bardzo dobrym. Jeżeli chodzi o ofertę, tą za 20 i 25 tysięcy golda, oczywiście nie polecałbym jej kupić. Porównałbym to do oferty do Superkonia, nie czołg, ale raczej ofertę. I według mnie Superkoń jest po prostu ogółem lepszy od 260 i był wart swojej ceny. Jeżeli chodzi o ten pojazd, on się pierwszy raz pojawił w sklepie, no i dla takich fanów radzieckich czołgów ciężkich lub właściwie radzieckich medów mógłbym go polecić, ponieważ nie jest na finale ten czołg taki zły, ale generalnie jeżeli macie na przykład WZ 111 5A, jeżeli macie na przykład WZ 113, to raczej nie polecam tego 260 wam kupować, ponieważ się troszkę rozczarujecie. No i przypominam, że możecie dołączyć na mojego Discorda, link jest w opisie i tam też są różne ankiety i możecie też mnie wesprzeć paroma groszami, właśnie link jest w opisie do donate'ów. No i to by było na tyle w tym odcinku. Koniecznie napiszcie, co wy myślicie o obiekcie 260, czy według was jest taki OP, czy może tak jak ja myślę, jest taki mocno średni. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.